Moja przygoda w ogóle z zimną wodą zaczęła się kilkanaście lat temu od takiego zwykłego morsowania, gdzie wchodziliśmy w butach neoprenowych, w rękawiczkach. Gdzieś tam sobie mówiliśmy, że głowy się raczej chyba nie zamacza, bo sobie krzywdę zrobimy na stare lata. No ale czas pokazał, że się pływa, że głowę się zamacza i się nic złego nie dzieje i można to robić i coraz więcej ludzi w Polsce to robi. Bo jeżeli chcą wchodzić i morsować, no to zacząć wchodzić w grupie, żeby było bezpieczniej. Ale jeżeli chcą zacząć pływać, to nie zbroić się w neoprenowe buty, rękawiczki i jakieś tam czapki, po prostu wejść gołe stopy, gołe nogi, gołe ręce i pływać. Nieprzyzwyczajony, niezaadoptowany, wytrzymać, żeby mieć komfort jeszcze jakiś taki cieplny, to pewnie gdzieś do 6, 7, 8 minut. My na zawodach pływamy średnio kilometr od 16 do 20 paru minut, a są tacy, którzy wytrzymują i 30-40 w temperaturze wody poniżej 5 stopni Celsjusza. Nie rozgrzewamy się. Rozgrzewanie powoduje, że pory skórne się rozszerzają i zamiast trzymać ciepło, to my tracimy w tej wodzie ciepło. Lepiej sobie postać z minutkę rozebranym na mrozie, żeby pory skórne się zamknęły. Zasadniczo mniej się choruje, czyli człowiek nabiera jakiejś takiej odporności. Są dwie organizacje międzynarodowe, ISSA i IFSA, które organizują Mistrzostwa Świata, czyli są wybierani reprezentanci Polski, którzy jeżdżą na te mistrzostwa. No muszę powiedzieć, że zaczynamy być potęgą w tym zimowym pływaniu sportowym.